Syna i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, zadajmy sobie pytanie, po co jesteśmy katolikami? Po co nam Kościół katolicki? Po co nam sakramenty, msza święta? Myślę, że to pytanie od czasu do czasu ponawiane bardzo dobrze nam zrobi, ponieważ tak jak srebro ma to w swojej naturze, że nieczyszczone pokrywa się taką specjalną śniedzią i traci swój blask, tak również i życie katolika, jeżeli nie podejmuje on tej stałej refleksji, dlaczego jestem katolikiem, po co jestem w Kościele, po co jestem wierzącym, powoduje, że to życie pokrywa się pewnego rodzaju właśnie taką rutyną, pewną czasami bezmyślnością i automatyzmem w wypełnianiu różnych naszych praktyk i ta postawa powoduje, że owocność naszego życia bardzo mocno się zmniejsza, a w wielu wypadkach nawet doprowadza do pewnego letargu duchowego, który nie pozwala człowiekowi rzeczywiście w ogóle korzystać z tego wielkiego dobrodziejstwa, jakim jest wiara katolicka. Drodzy wierni, tak to już jest, że część ludzi, którzy przyznaje się do Kościoła katolickiego, robi to, bo tak zostali nauczeni. Tak po prostu kulturowo zostali wszczepieni do Kościoła, no więc są katolikami. Ludzie, którzy są bardziej świadomi, którzy czegoś szukają, nieraz dlatego, że chcą mieć jakieś profity i już w naszych czasach raczej nie będą to stanowiska, nie będą to jakieś duże pieniądze, nie będzie to, nie wiem, jakaś możliwość wpływu na kogoś innego, ale te profity, które są profitami duchowymi. Chcę, ażeby Pan Bóg mnie błogosławił, chcę, żeby dawał mi dobre zdrowie, chcę, ażeby mi się we wszystkim powodziło, mi, moim bliskim. I to jest tym motywem, dla którego jestem katolikiem. Oczywiście może tutaj być szereg różnych odmian i pewnych mieszanek, ale tak na dobrą sprawę, żeby odpowiedzieć, dlaczego w ogóle naprawdę jesteśmy katolikami, należy się odwołać do obrzędu chrztu, do tego tradycyjnego obrzędu chrztu, który sięga swoimi korzeniami starożytności, tych pierwszych czasów apostolskich. Otóż kapłan pytał się katechumena, człowieka, który przygotowuje się do chrztu, czego żądasz od Kościoła Bożego?
I katechumen odpowiadał: wiary. I wtedy kapłan pyta się tegoż katechumena: a co ci daje wiara? Żywot wieczny. Odpowiada ten, który został przygotowany do tego wielkiego sakramentu, przez który zostaje oczyszczony i wprowadzony do Kościoła Świętego. Jesteśmy tutaj, jesteśmy katolikami po to, żeby przez wiarę osiągnąć życie wieczne. I dlatego też kapłan temu, który deklaruje chęć posiadania wiary i osiągnięcie życia wiecznego, mówi: jeśli chcesz osiągnąć życie wieczne, zachowuj przykazania. I tak jak Pan Jezus dla bogatego młodzieńca, tak również kapłan wymienia dla katechumena te przykazania, które powinien zachowywać, ażeby osiągnął życie wieczne. Drodzy wierni, to jest właśnie główny cel, dla którego powinniśmy cieszyć się, być dumni z tego, że jesteśmy katolikami, że przez to, że wyznajemy tą prawdziwą wiarę, mamy możliwość posiadania życia wiecznego, które tutaj w doczesności jest nam dane w zalążku, jak to małe ziarenko albo jak te drożdże włożone do ciasta, przez łaskę uświęcającą. Łaska uświęcająca jest niczym innym właśnie jak życiem Bożym danym nam. A więc człowiek, który został ochrzczony, który żyje w łasce uświęcającej, jest tą niesamowicie płodną ziemią, z której wyrasta Boże życie. Sama Trójca Święta zamieszkuje w takim człowieku i nadaje temu życiu tego człowieka, temu powiedzmy ludzkiemu życiu wymiar nadprzyrodzony. Wprowadza do komunii z Panem Bogiem. Otóż to jest coś więcej, drodzy wierni, niż bycie przyjacielem Boga. To jest dar, który jest nam dany, ażebyśmy byli Jego domownikami, żebyśmy rzeczywiście żyli Jego życiem stale, permanentnie, w każdym momencie. I to powoduje, drodzy wierni, jeżeli rzeczywiście człowiek żyje tym życiem Bożym, żyje nieustannie łaską uświęcającą, która prowadzi go do konkretnych czynów, które Pan Jezus mówi wprost, to jest znak miłości, zachowujesz moje przykazania.
Powoduje, że taki człowiek często w sposób niezauważalny dla siebie staje się oparciem dla innych. Że tak jak na to drzewo z tego małego ziarnka gorczycy przylatują ptaki i zakładają swoje gniazda, tak również dzieje się z człowiekiem, który rzeczywiście prowadzi swoje życie duchowe w sposób bardzo głęboki, traktując je bardzo poważnie, staje się w pewien sposób oparciem dla innych. Że w pewnym momencie jego oddziaływanie jest duże w taki sposób, że właśnie inni przychodzą do niego i to nie w znaczeniu takim, że go nawiedzają, tylko po prostu go obserwują i zaczynają jakby z owoców jego życia duchowego również korzystać. To są przykłady świętych. Przecież właśnie to są ludzie, którzy to małe ziarenko zasiane w ich duszach przez Chrzest Święty w taki sposób pielęgnowali, że to ziarenko wyrosło na wielkie, wielkie drzewo. I potem się okazuje, że to wielkie drzewo świętości powoduje, że inni czują się pociągnięci do tej świętości. Chociażby wystarczy przypomnieć z tych, powiedzmy, czasów dla nas nieodległych postać ojca Pio z Pietrelciny. Jak, powiedzmy, jego osobista świętość powodowała ogromne poruszenie, że ludzie dążyli do niego, chcieli się u niego wyspowiadać, szukali u niego rady, ale nie to jest najważniejsze, że go nawiedzali, tylko to, że przemieniali swoje życie, że oto oni stawali się, jakby wchodzili też na drogę uświęcenia. Po pierwsze zaczynali żyć życiem łaski uświęcającej, pielęgnować tą łaskę i pomnażać ją w sobie. To jest owoc świętości. W ten sposób ta świętość rozchodzi się po tym świecie. Te małe ziarenka zasiane w duszach naszych powodują wzrost i pomnożenie świętości. Natomiast jeżeli my się skupimy na tym w życiu naszym, powiedzmy tym duchowym, jestem w Kościele katolickim, albo mieć jakieś profity, żeby mieć jakieś profity, albo żeby się dobrze poczuć, Jeżeli szukam tego, to w tym momencie rzeczywiście to nasze życie staje się jałowe. Bo oczywiście chcemy łaski, dobrze, że o nie prosimy, ale często nie prosimy tej najważniejszej, że tego nam brakuje. I nieraz może się zdarzyć, że ktoś nie ma tego, co jest tym unum necessarium, tym jedynym potrzebnym i się wcale tym nie martwi. Ktoś żyje w grzechu śmiertelnym i nic sobie z tego nie robi. Popełniłem grzech śmiertelny i dobrze, i niech będzie, dobrze mi tak. I nie robi żadnego dramatu, nie podejmuje żadnego wysiłku, bo to, że upadamy, oczywiście upadamy z ludzkiej słabości, ale jeżeli wcale nie tęsknimy za tym, żeby odzyskać łaskę Bożą, jeżeli nam naprawdę nie zależy na tym, ażeby to Boże życie w nas pulsowało, żeby trzy osoby Trójcy Przenajświętszej przebywały w naszej duszy, to to jest dramat katolika. To to jest rzeczywiście dramatyczne. Nieraz też są takie przypadki, zwłaszcza już powoli się zbliżają święta Bożego Narodzenia, później święta wielkanocne i wtedy jest takie wzmożone dążenie do konfesjonału. Dobrze i pięknie, ale smutny jest ewentualny ten fenomen, kiedy ktoś idzie, bo idzie, no bo są święta i trzeba się wyspowiadać. Wyspowiada się, przyjmie komunię świętą i za chwilę jakby wraca do normalności, nie wiem, mijają święta i wraca do swojej byle jakości życiowej i już się wcale nie troszczy o to, ażeby ten Bóg, którego przyjął w Najświętszym Sakramencie, trwał przez łaskę stale w jego duszy. To już jest nieistotne. To jest taki rytuał, który odbyłem, który zaliczyłem i do następnych świąt mam spokój. To jest dramatyczne. Nie tyle upadek człowieka, bo to oczywiście za każdym razem jest obraza Pana Boga, za każdym razem jest również rana zadana sobie, czasami też wprost, bezpośrednio innemu, a na pewno pośrednio całemu mistycznemu ciału Chrystusa, jakim jest Kościół. Ale jeżeli człowiek ma w sobie wolę, ma w sobie tą rzeczywiście pragnienie natychmiast, jak to tylko jest możliwe, najszybciej, jak to jest możliwe, odzyskać łaskę uświęcającą. I później jeszcze z większym zapałem taki człowiek stara się pracować i dbać o to, ażeby ta łaska w nim się rozwijała, to niewielkie odniesie szkody z tych grzechów.
Nieraz było tak właśnie w żywotach świętych, że ich upadki powodowały jeszcze większą gorliwość i jeszcze większy jakby taki motywator do tego, ażeby swoje życie przekształcić i całkowicie poddać Panu Bogu. Stąd też, moi drodzy wierni, ja bym chciał, ażebyśmy właśnie z tej przypowieści wyciągnęli tą ważną lekcję dla naszego życia, dla naszego takiego praktycznego życia duchowego. To, co nas prawdziwie wyróżnia spośród całego stworzenia i spośród innych ludzi, to jest to, że wiara nasza daje nam życie Boże i że to życie Boże jest tak łatwo uzyskać. Przez chrzest je otrzymaliśmy, przez sakrament spowiedzi świętej możemy je odzyskać, jeżeliśmy je przez grzech śmiertelny utracili. Dlatego też zróbmy sobie takie postanowienie, żeby nie spędzać ani jednego dnia bez tej łaski uświęcającej. Jeżeli jej nie mam, cóż stoi na przeszkodzie, żebym ją odzyskał? Jeżeli ją mam, niechże ją traktuję jak skarb najcenniejszy. Czymże są wszystkie inne rzeczy w porównaniu z łaską uświęcającą, z tą przyjaźnią Bożą, z tą Bożą obecnością, z tym życiem Bożym, które dokonuje się w moim życiu, w mojej duszy? Nic nie można porównać. A najważniejsze, że przecież ta łaska, jeżeli ją będziemy pielęgnowali w swoim życiu, doprowadzi nas do tego, że to, co tutaj dzieje się przez wiarę, w wieczności już bez żadnej zasłony będzie nam dane twarzą w twarz. Bo to przez to cenne ziarno, drogocenne ziarno zasiane przez Pana Boga w duszy naszej, dostąpimy wiecznego zbawienia. To tam dopiero w pełni objawi się wielkość tego drzewa, które wyrośnie z tej małej odrobiny, która rozpoczęła się w naszym życiu w momencie naszego chrztu. Nie lekceważmy niebezpieczeństwa grzechu. Ceńmy ponad wszystko łaskę uświęcającą i nie zrażajmy się naszymi upadkami. Upadłeś, natychmiast wzbudź w sobie żal doskonały z miłości do Pana Boga, którego właśnie obraziłeś śmiertelnie.
I do tego dołącz postanowienie, że wyspowiadam się najszybciej jak się da. Uczy nas Kościół Święty, że jeżeli ktoś ma prawdziwie żal doskonały, to już przez ten żal Pan Bóg mu odpuszcza jego grzech. Oczywiście pozostaje obowiązek spowiedzi, wyznania tego grzechu na spowiedzi, ale już możemy odzyskać łaskę uświęcającą, jeśli tylko szczerze żałujemy, jeśli nie bagatelizujemy tej sytuacji i pragniemy rzeczywiście poprawić swoje życie. Pragniemy na nowo odzyskać w sobie Boże życie. Niech Matka Najświętsza, która dała nam dawcę wszelkiego życia, również doprowadzi nas do Niego, ażebyśmy zakosztowawszy tego przedziwnego skarbu, jaki płynie z <clears throat> serca Pana Jezusa, ażebyśmy nigdy od Niego się nie oddalili. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.